Witam Państwa bardzo serdecznie. Od pełni do nowiu, od pełni w znaku Bliźniąt do nowiu w znaku Strzelca, czyli od 6 do 20 grudnia. Kochani, ten kosmogram zrobiłam na moment, gdzie Księżyc już przejdzie do znaku Panny, czyli wykona trzecią kwadrę. I to jest właśnie kosmogram zrobiony na ten moment, czyli to będzie 11 grudnia. Ale co wcześniej nas czeka przez te 2 tygodnie, ten okres przedświąteczny, co się wydarzy energetycznie dla nas. Bardzo ważny czas, moi kochani. Otóż widzimy, że Księżyc, który zrobił tutaj pełnię w znaku Bliźniąt, tak, tu miała miejsce pełnia i Księżyc malejący będzie się przesuwał po znakach Raka, Lwa, Panny, Wagi, Skorpiona, Strzelca i na końcówce znaku Strzelca odbędzie się nów, który już będzie się zaliczał do znaku Koziorożca. I to czas właśnie 2 tygodni, który będzie przebiegał. I teraz tak, tuż po pełni Księżyc napotkał tutaj w opozycji Marsa w znaku Strzelca. <clears throat> Czyli ten okres, gdzie Księżyc po pełni, to było to takie napięcie, które trwa jeszcze dzisiaj, tak? Czyli napięcie pomiędzy poznaniem a działaniem. To też aspekt gorzkiej prawdy, która wyrywa nas z iluzji intelektualnych, ponieważ wiemy, że pełnia ujawniła wszystkie prawdy, niejasności. Pełnia w Bliźniętach otwiera cykl poprzez rozszczepienie percepcji. Widzimy więcej, intensywniej, ale też możemy czuć przeciążenie informacyjne. Pełnia w Bliźniętach zawsze mówi prawdę, nawet jeśli robi to chaotycznie. Teraz to odbicie, czyli ten Księżyc w opozycji do Marsa w Strzelcu, czyli Mars chce celu, Księżyc chce zrozumienia. I to jest pierwszy impuls transformacji tego cyklu.
Natomiast Merkury w Skorpionie ustawia się w trygonie, czyli też szóstego, z Jowiszem w Raku, ale też robi kwinkuns do Chirona. To jest głęboka prawda, tutaj wychodzi na powierzchnię. Ale aby ją przyjąć, trzeba dotknąć starej rany. Chiron zawsze jest naszą raną. Trygon daje wgląd, kwinkuns wymusza korektę wewnętrzną. Następnie Księżyc, który przejdzie do znaku Raka, to jest oczywiście konfrontacja zawsze z emocją. To są nasze wewnętrzne emocje. I Księżyc w Raku napotyka Jowisza w retrogradacji. Czyli tutaj powrót do dawnych przekonań o bezpieczeństwie, rodzinie, poczuciu bycia widzianym. Tu wychodzi to, co było, co być może chciało wrócić już od miesięcy, co trzeba uzdrowić. Mars natomiast siódmego, też jak Księżyc będzie w tym Raku, Mars ze Strzelca ustawia się w kwinkunsie do tego Jowisza w Raku, czyli tutaj mamy zderzenie tego, czego chcesz, z tym, co naprawdę nam służy. Mars pcha naprzód, Jowisz to zatrzymuje i tutaj następuje korekta kierunku. Merkury również stoi w trygonie do Saturna, czyli to jest taka stabilizacja psychiczna, możliwość integracji. To jest taki pierwszy oddech, Saturn jest w ruchu prostym. I tutaj napotykamy już no, taką autentyczność, tak? Bo Saturn daje strukturę temu naszemu myśleniu. I tutaj widzimy o wiele jaśniej. Księżyc, który przejdzie do znaku Lwa, tutaj jest aktywacja cienia i mocy. Ale te serdeczne płomienie energii zostają szybko skontrastowane, ponieważ Księżyc w Lwie napotka się z Plutonem w Wodniku w opozycji. Tutaj następuje przebudzenie archetypu serca kontra archetypu kolektywu. To jest moment, w którym czujemy presję transformacji z zewnątrz.
Mars 8 ustawia się w trygonie do Chirona w Baranie, ale robi również kwadraturę do Saturna 9. Tutaj zaczynamy rozumieć swoje rany, a potem boleśnie konfrontujemy się z ograniczeniem. To przejście od ulgi do odpowiedzialności. Następnie 10 grudnia Merkury ustawia się w opozycji do Urana w Byku, czyli Merkury w Skorpionie. Tutaj są nagłe olśnienia, czyli Merkury już w ruchu prostym <clears throat> wraca na swój tor. Tutaj informacja, która zmienia myślenie. Rewolucja następuje percepcji. No i właśnie tutaj ten kosmogram, czyli Księżyc w Pannie, ta ostatnia kwadra, czyli takie katarzis, to taki moment odcięcia zbędnego. Tutaj coś na tym węźle południowym żegnamy. Merkury stoi w trygonie do Neptuna. Intuicja nasza staje się przewodnikiem. Takie następuje oczyszczenie też mentalne. Ale też tego samego dnia Merkury 11 przechodzi do Strzelca i zmienia tony, czyli od analizy do wizji. Ten węzeł, ten księżyc, który właśnie w Pannie napotyka ten węzeł południowy w Pannie, ale też będzie księżyc w opozycji do Saturna i Neptuna, czyli tego 11, z 11 na 12. To jest głęboka konfrontacja karmiczna. To uwolnienie dawnych struktur psychicznych, dla wielu temat poczucia winy, braku lub poświęcenia. 13 grudnia następuje taki dzień przesilenia energetycznego, czyli tutaj mamy też aspekty Marsa. Mars ustawia się w kwinkunsie do Urana w Byku. To jest nagły zwrot, zmiana planów, nieprzewidywalność. Natomiast Merkury ustawia się w sekstylu do Plutona, czyli integracja prawdy, głębokie wglądy, zrozumienie karmy relacji. Mars 14 ustawia się w kwadraturze do Neptuna.
Mogą tutaj być takie działania zamglone. To jest test intencji. Nie robimy tutaj absolutnie nic na siłę. To może być złudne działanie. Również księżyc z Wagi ustawia się w opozycji do Chirona w Baranie, czyli tutaj rany relacyjne i potrzeba pojednania. Następnie 15 grudnia Słońce w Strzelcu robi kwinkuns do Jowisza w Raku. I ten Jowisz jest nadal w retrogradacji. Tutaj może być taki naddatek entuzjazmu, który wymaga korekty planów, czyli rzeczywistość mówi: ugruntuj to. Mars tego dnia przechodzi do znaku Koziorożca. Od teraz działamy konkretnie, rzeczowo, odpowiedzialnie. To bardzo potężna zmiana energii. Księżyc stojący w Skorpionie to jest bardzo głęboka alchemia. Tutaj księżyc nie czuje się najlepiej. Wiemy, że to jest upadek księżyca. W opozycji do Urana w Byku to są emocjonalne wstrząsy i przełomy. Księżyc tutaj będzie przechodził przez Lilith w Skorpionie. Tematy tabu, prawdziwe wnętrze, siła naszego cienia. Mogą pojawić się tematy seksualności, kontroli, granic, ograniczeń. Czyli w tym dniu uważamy. Następnie 16 grudnia Słońce ustawia się w trygonie do Chirona, ale następnie 17 robi kwadraturę do Saturna, czyli najpierw uzdrawiamy, a potem doświadczamy testu odpowiedzialności. To jest klasyczny ruch archetypu rany uzdrowiciel dorosły. Czyli wchodzimy w dorosłość i w odpowiedzialność. Końcówka cyklu Księżyca, czyli tuż przed nowiem, gdzie Księżyc już się znajduje w znaku Strzelca, Wenus ustawia się w kwinkunsie do Jowisza w Raku. Następuje korekta w relacjach, balans przyjmowania i dawania. Coś trzeba wyrównać.
Księżyc będzie przechodził przez Merkurego, Wenus i będzie dochodził do Słońca w Strzelcu. Tutaj modelacja serca i umysłu. To jest moment oczyszczania pola. Słońce jeszcze przed nowiem ustawia się w kwinkunsie do Urana w Byku i tutaj jest ostatni zwrot, który przygotowuje nas na nów. Wypuszczamy stare definicje wolności. No i 20 odbędzie się nów w znaku Strzelca. I tutaj będzie kulminacja cyklu, czyli nowe intencje prawdy, autentyczności, kierunku. Będzie to nów wizjonera, który wie, po co idzie. Przede wszystkim to ten moment tych dwóch tygodni łączy się z retrogradacją Merkurego ze Strzelca do Skorpiona, który retrogradował. Jest to kluczowy, domykający motyw tego cyklu. I ta retrogradacja, która trwała od 9 do 29 listopada, to właśnie był moment powrotu do prawdy, którą trzeba było usłyszeć. I ten czas od pełni w Bliźniętach do nowiu w Strzelcu zamyka bardzo ważny proces, który zaczął się już dużo wcześniej. I to właśnie ten ruch tego Merkurego zarysował główny motyw tego całego cyklu, czyli przejście takie od wiary do wglądu, od narracji do prawdy, od wizji do konfrontacji z cieniem. Merkury w Strzelcu lubi myśleć szeroko, optymistycznie i dalekosiężnie, ale retrogradując do Skorpiona zabrał nas w dół, w głąb tego, co przemilczane, stłumione, zapomniane, niewygodne. I dlatego od tej grudniowej pełni czujemy tak mocno, że słowa przestają być teorią. Komunikacja staje się intymna, konieczna, oczyszczająca. Prawda ma zostać wypowiedziana albo złożona w świętej ciszy. Umysł nie chce już iluzji, tylko sedna.
I to właśnie, jak widzimy, ten malejący księżyc, który właśnie od tej pełni w Bliźniętach zbliża się do tego nowiu, on tutaj działa jak chirurgiczny skalpel, wycina to, co zbędne i pokazuje to, co głęboko ukryte. Ta właśnie ostatnia kwadra w Pannie, czyli ten moment właśnie tutaj, gdzie księżyc napotyka ten węzeł południowy, to jest okres bardzo symbolicznej bramy, która zamyka właśnie ten proces, odpuszcza krytyki, zmiękcza perfekcjonalizm, ujawnia bolesne prawdy. Tutaj pokazuje, że pogodzić się z tym, czego nie da się już kontrolować. Panna chce naprostować, uleczyć, naprawić, ale w ostatniej kwadrze ta energia mówi: zostaw to, to nie jest już twoje do dźwigania. Dlatego w tym momencie cyklu może się pojawić ulga, wyrzut emocji, takie zrozumienie czegoś, co wcześniej było w cieniu, ale też wybaczenie sobie, akceptacja niedoskonałości. Nów w Strzelcu to będzie nowe słowo, nowa opowieść, nowy kierunek. Będzie dawał nam nową wizję, ale to jest też w koniunkcji z Wenus i Marsem, w kwadraturze do Saturna i Neptuna. Tutaj wizja napotyka granicę, pragnienie spotyka prawdę i tutaj będzie ta podwójna kwadratura do Saturna i Neptuna w rybach. To będzie test dojrzałości, granicy odpowiedzialności. I nów nas zapyta, czy jesteś naprawdę gotów, czy umiesz to utrzymać, czy wiesz, po co to. To nie będzie lekki nów, ale pokaże, co jest iluzją ambicji, co jest niepewne, co wymaga ugruntowania, co musi przejść próbę czasu. Neptun to będzie prawda duchowa, a iluzja. Wenus w koniunkcji z Marsem to jest energia serca i działania pod presją prawdy. Tutaj nie wszystko, czego chcesz, jest dla ciebie. Nie każda relacja jest prawdą, nie każde pragnienie jest drogą. Czyli tego wszystkiego będziemy doświadczać, ale ten nowy cykl zaczyna się z ciężarem odpowiedzialności. Nie obiecuj, tylko on będzie wymagał.
Czyli ten cykl rodzi się z prawdy, z filtracji, z odpowiedzialności, z osadzenia, z duchowej przejrzystości. To nie są porywy serca, to świadome wybory. To nów, który zaczyna tylko to, co ma sens. Kochani, ja Wam życzę wspaniałych dni przed tymi świętami. Niech te energie płyną z Wami. Wybierajcie dla siebie tylko to, co z Wami rezonuje. I życzę Wam wszystkiego dobrego. Podzielcie się w komentarzach swoimi poglądami na ten temat. Ja Wam życzę wspaniałego czasu i do usłyszenia w następnych materiałach. A, jeszcze wspomnę tylko o horoskopach rocznych, które przygotowuję. Moi kochani, to są horoskopy tylko i wyłącznie do pozycji Waszego Słońca i ascendentu. I spotkałam się z krytyką. Być może ludzie odbierają to w ten sposób, że może nie interpretują tego, że ja mówię o pozytywnych cechach i o negatywnych. Ja się będę tego trzymała, bo to nie moją sprawą jest Was chronić, tylko Wy macie chronić sami siebie. To Wy wybieracie, czego słuchacie. A ja będę się trzymała swojego, ponieważ nie wielokrotnie spotkałam się z osobami, które mnie przeklinały, które się nie godziły ze mną, a które powracają, mnie przepraszają i mówią, ja wracam, bo ty nie kłamiesz. Ja bym chciała, żeby świat wyglądał wspaniale, ale taki nie jest i nigdy nie będzie. My możemy dążyć do doskonałości, ale życie nam pokazuje coś innego i nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak sami zachowamy się w jakiejś sytuacji, która przyjdzie z zewnątrz, bo dopiero wtedy dostajemy lekcję. I pamiętajcie, ja tak jak interpretuję horoskopy, to są tylko ostrzeżenia. To nie to, że ma się coś wydarzyć. Dopiero w indywidualnej konsultacji ja mogę na 100% powiedzieć, co będzie, a czego nie będzie. Bo tylko wtedy można nadać horoskopowi 100% sens. Te prognozy są bardzo ogólne i tak jak mówię, przyjmujcie do siebie tylko to, co z Wami rezonuje. Ja wychodząc na YouTube, Oczywiście jestem przygotowana na krytykę, bo z tym się liczy człowiek, który wychodzi do ludzi, ale pamiętajcie, tam gdzie zgoda, tam i ręka Boga. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa.